Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G4 Skinsa zrobić kolejną rozpierduchę na stronce, ale dzisiaj troszeczkę nietypowy odcineczek. Widz poprosił mnie o przetestowanie skrzyneczki, którą wykonał specjalnie dla mnie. Będzie to skrzyneczka 50% proficik. Zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. My dzisiaj mamy 6,5 tysiąca złotych w naszym portfelu. No mam nadzieję, że będzie fajny tutaj proficik na samym końcu, a wy oczywiście, mordeczki, jeżeli macie skończone 18 lat, lubicie się zabawić, pograć troszeczkę na stronce, powypłacać fajne skiny i chcecie wziąć udział w losowaniu nagród na ponad 4000 zł, pamiętajcie o kodzie promocyjnym SKUTY, który daje wam 5% przy każdym doładowaniu, a jeżeli jesteście nowymi użytkownikami, dostajecie jeszcze skrzyneczkę Milspeka za złoty 60, też fajna opcja. No i co, od razu pamiętajcie, że razem z tym odcineczkiem wychodzi konkursik na Discordzie. Jedyne co trzeba zrobić, to oczywiście wbić w ten konkursik, zostawić pod tym filmem łapeczkę w górę, napisać komentarzyk i mieć subskrypcję kanału. Tylko tyle. A teraz lecimy z temacikiem, szukamy tą skrzyneczkę, mordeczki. Ja sobie tutaj wpisuję skuty, no mam nadzieję, że nazwa jest podobna. Dokładnie, jest tutaj jakaś skrzyneczka, z tego co widzę, za mocno skuty 50 na 50. Mam nadzieję, że o to mu chodziło. Wartość tej skrzyneczki 300 zł, dosyć sporo, no ale kurczę, mamy ponad 6000, no zobaczymy, zobaczymy jak to się potoczy i kurde, tak szczerze, nietypowa, nietypowa skrzyneczka, 50% tutaj pewnie skinków jest troszeczkę tańszych niż ta skrzynka, a pozostałe skiny oddają za skrzyneczkę, więc całkiem fajnie zaprojektowana. Widzę tutaj jeszcze bajonecik za 2000 ziko jest, no zobaczymy, zobaczymy, mam nadzieję, że uda nam się taką piękną kostkę wydropić z tej skrzyneczki. Trzymam kciuki za tą skrzynkę i otwórzmy na strzała sobie jedną, zobaczmy. Zobaczmy, co nam poleci z pierwszego otwarcia. I było blisko, tak szczerze, naprawdę. Dostajemy P250 Asimowek za 7 zł. No oczywiście to nam nie oddało. Dobra, jeszcze jeden taki strzał pojedynczy. I zaraz sobie przejdziemy do otwierania po 3 sztuki. I mamy kałaszka. On już widzę 7%. Tu powinien być jakiś proficik i jest proficik całkiem zajebisty. 600 zł, więc oczywiście oddało nam podwójnie. Lecimy, lecimy razy 3 sztuki i wydamy na to otwarcie 900 zł. Trochę dużo, no ale zobaczymy, ile będzie tutaj proficiku z tego otwarcia. I P205, co ja gadam, P90, 30 zł, te pozostałe dwa skinki też słabiutko. Boże, ile ta skrzyneczka w tym momencie zabrała. Dobra, nie poddajemy się, kręcimy dalej. No jest to 50 na 50, więc wiadomo, są równe szanse. Jestem ciekaw, koniec końców, ile wyjdziemy. Czy będzie na minusik, czy będzie na proficik może. 600 zł, znowu ten kałaszek, kolejny kałaszek Redline, 380, on też jak najbardziej tutaj zwraca nam skrzyneczkę i Mac 10, który nam nie oddaje. Lecimy, otwieramy. Jeszcze mamy ponad 3200 zł.
I trzymajcie kciuki, żeby tu, kurczę, taki bajonecik siadł. To by było zbyt piękne. No i niestety, te trzy skrzyneczki w ogóle nam nie oddały. Łącznie tutaj, no nie wiem, jakieś 40 zł niecałe dostaliśmy z 900. Kurde, no to ładnie zabrało, ładnie zabrało. I będzie bajonecik. Udało mi się bajoneta wydropić ze skrzynki widza. Najlepszy, kurde, drop, jaki mógł nam polecieć. Fajne proces. Co to jest za skin? 953 zł, jeszcze 5-7 nam poleciał. No niesamowite. Tutaj jest ogromny profit, no bo zyskaliśmy 3000 zł, wydaliśmy no 900 za takie trzy skrzyneczki, więc naprawdę klasa. Mieliśmy na tego bajoneta 2,5% tak naprawdę. Pięknie siadł, pięknie. Udało mi się to zrobić, więc no jak dla mnie już skrzyneczka 10 na 10 fajnie się tutaj prezentuje i kolejny bajonecik przeleciał. Dostajemy Glocka, Maka dziesiąteczkę. Ile ten Glock? 380 zł, też fajnie, bo oddał za skrzynkę. No ale te pozostałe dwa skinki to niestety nie. I lecimy, otwieramy. Jeszcze z dwa otwarcia zrobimy sobie, zostało nam 560 zł. Więc o proszę, fajny digielek, emeczka. I o kurde, oddały, oddały. No nie jest taki duży proficik, ale zawsze za skrzyneczkę oddają, więc bardzo fajnie. Zostało nam 6 stówek, więc musimy zmniejszyć tutaj skrzynki na dwie sztuki i lecimy. A nie, nie stać nas, kurczę, dobra. Ostatnia sztuka tutaj pojedynczo otwórzmy. I jestem ciekawy, ile my mamy w tym momencie w ekwipunku pieniążków. I jeszcze na sam koniec Asimowek doleciało, pięknie. Ile? 322, więc fajny też proficik z tego otwarcia. Ja jestem ciekawy. Przechodzimy sobie do ekwipunku. Mieliśmy 6,5 tysiąca. Mamy 6200 plus tutaj 300. No dobra, dobra, nie jest najgorzej. Całkiem spoko to wygląda. Ale wariaty. Ja sobie trochę posprzedaję tutaj. Zaznacz stronę. Oprócz tego bajoneta sprzedajemy to. Ok, jeszcze raz zaznaczmy stronę. Wszystko oprócz tego bajoneta. I lecimy szybko jeszcze sobie zrobić może mordeczki jakiś kontrol tryb. Zróbmy sobie jakiś fajną tutaj jeszcze skrzyneczkę. Dorzućmy kolejnego może bajoneta, ale dajmy tym razem na tą stronę. Weźmy sobie przykładowo 3000 i szukajmy jakiegoś bajoneta, ale dużo lepszego. Niech to będzie Case Harden M9 bajonecik. A z tej strony dajmy jakiś gówniany skineczek. Ile za taką skrzyneczkę? 1662 zł. No spoko, dobra, tutaj 3000, jakby to nam siadło, by było pięknie, więc zostawiamy coś takiego i trzymajcie kciuki mordeczki. Dawaj, G4SKINS, dajmy jeszcze takiego bajonecika, proszę. O kurde, o kurde, nie za dobrze to wygląda, 1600 zł poszło, ale mamy jeszcze tutaj no 2700 zł, więc możemy przyryzykować jeszcze raz. Błagam, G4SKINS, daj mi tym razem, proszę.
Dobra, jest bajonecik, jest bajonecik, kolejne 3000 zł, więc wariaty, walimy jeszcze jeden tutaj upgrade'ik, tak jakby. Zróbmy sobie na takiego nomada, coś takiego, tylko będziemy musieli zmniejszyć procenty, ponieważ... A czekajcie, no brakuje nam troszeczkę. Będziemy musieli zrobić coś takiego. 32% będziemy mieli na takiego Nomada Knife. Za otwarcie takiej skrzyneczki zapłacimy 1057 i proszę, niech jeszcze da nam coś takiego ten tryb. Lecisz. Lecisz jak do siebie. Mamy to! Ej, siadło to na takich małych procentach, no i klasa, o to chodzi. Dobra, takim sposobem, wariaty, robi się proficik na stronie, skrzyneczka widza naprawdę zajebista. My kończymy odcineczek, łącznie mamy 8000 złotych, trzy piękne koski, no i tutaj jeszcze ten maczek nam wleciał w gratisie, więc mam nadzieję, że taki odcineczek wam się spodobał, skrzyneczka także. Ja jestem zadowolony, jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji kanału, komentarzyku. Widzimy się w następnym odcinku. Yo!